Ponieważ posiadam takie cechy charakteru oraz takie doświadczenie polityczne, które mm, może oznaczać i będzie oznaczałoby prowadzenie spraw państwowych w spokoju, rozsądku, dialogu, porozumieniu. Polska byłaby w większym stopniu przewidywalnym krajem na arenie międzynarodowej. Z pewnością nie uczyniłbym niczego, co by mogło oznaczać, że są dwie polityki międzynarodowe. Nie uczyniłbym niczego, co by mogło oznaczać osłabienie autorytetu Polski na arenie międzynarodowej. Jestem przekonany, że miałbym z-, zdolność do porozumienia z prawicowym rządem, z każdym premierem, tak jak czynił to przez dziesięć lat udanie Aleksander Kwaśniewski. Nie zajmowałbym się naciąganiem kompetencji prezydenckich, nie, a, a głównie zajmowałbym się mm, z jednej strony wyrażaniem opinii obywateli, opinii, prezentowanie ambicji, aspiracji, oczekiwań obywateli, bo prezydent wybierany w powszechnych wyborach większością głosów przy najwyższej frekwencji, bo tym wyborom towarzyszy najwyższa frekwencja, ma taki moralny i polityczny mandat. A jednocześnie wykonywałbym swoje obowiązki i zwierzchnika Sił Zbrojnych, i reprezentanta Polski w taki sposób, aby było to uzgodnione z, z rządem w zakresie polityki zagranicznej, czy w zakresie wykonywania zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi w porozumieniu z ministrem Obrony Narodowej. Jednocześnie Rada Bezpieczeństwa Narodowego byłaby tym organem, jednym z najważniejszych organów konstytucyjnych, w którym następowałoby kojarzenie polityki międzynarodowej z polityką bezpieczeństwa i obronności.